Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj na mojej nowej relacji, tym razem dzisiaj z Krynicy Morskiej. To jest przepięknej miejscowości na Mierzei Wiślanej. Dziś jesteśmy właśnie w tej przepięknej miejscowości. Z jednej strony piękne Morze Bałtyckie, z drugiej strony Zalew Wiślany. Jakby miejscowość położona pomiędzy dwoma wodami. Jedna bardziej szumi, druga jest bardziej spokojna, ale obie wody są piękne. Przepiękne dzisiaj jest niebo, trochę zachmurzone, trochę te błękity gdzieś tam wystają, niebieskie kolory, e, morze lekko seledynowe. To daje piękną kompozycję obrazu, piasek żółty i to patrzcie, jak się przepięknie dzisiaj właśnie nam tutaj komponuje, właśnie tutaj w tej pięknej Krynicy Morskiej. Jak widzicie, flaga czerwona, nie można się dzisiaj kąpać. Ratownicy oczywiście są, oczywiście wykonują swoje obowiązki, oczywiście pilnują. Plaża jest strzeżona, a my sobie tak wolnymi kroczkami idziemy, słuchając tego szumu morza, przepięknie kojącego nasze zmysły. Słuchajcie, jeżeli chcecie odpocząć, przyjedźcie właśnie tutaj nad Bałtyk. Przejdźcie się kawałek tą piękną plażą, ale nie taki króciutki kawałek, taki kawałek kilka kilometrów, a poczujecie się naprawdę zrelaksowani, wypoczęci i nowo narodzeni. Słuchajcie, maszerujemy, maszerujemy, spoglądamy się w, w drugą stronę. Niestety nie zmieniła się ta flaga. Tutaj widzicie przygotowane na wasz przyjazd leżaki czekają, aż je zapełnicie, aż tam się pojawicie, aż będziecie na nich właśnie wypoczywać. A my powolnymi krokami schodzimy z tej przecudownej plaży i będziemy wchodzić do samego miasta, do
Że w tym momencie to jest właściwy moment, bo jest trochę spokojniej, żeby spokojnie, jeżeli chodzi o wiatr, żeby wam opowiedzieć o trochę, kilka słów o historii Krynicy Morskiej. Historia Krynicy Morskiej taka na piśmie zaczyna się w trzynastym wieku. W trzynastym wieku rośnie tutaj pewna lipa i ta lipa, no musi być jakaś ważna lipa, skoro e, o niej mówię i ją zanotowano gdzieś w źródłach.
<laughs> Oczywiście zastanawiacie się, czy ta lipa to drzewo, czy nie. Tak, oczywiście to jest drzewo, ale dlaczego to drzewo jest ważne? Bo to drzewo było drzewem granicznym i zapis dotyczący tego miejsca zawiera napis Liep, lipa, lip. Takie e, jakby taką nazwę zawiera ten zapis. Oczywiście później e, tereny te zajmują Prusy i <laughs> w momencie, kiedy zajmują Prusy, to ta miejscowość nazywa się Kalberg. Tak właśnie ta miejscowość wtedy się nazywa, ale nie jest to ostatnia nazwa tej miejscowości. O następnych nazwach powiem za momencik. A my wbiegamy tutaj na sobie na schody. Tak się trochę uśmiecham, bo te następne nazwy są trochę bardziej ciekawsze, interesujące, no i, że tak powiem, wywołujące uśmiech na ustach. <laughs> Jeszcze spójrzmy się na chwilę w miejsce, z którego przyszliśmy. O, właśnie stamtąd przyszliśmy. Idziemy w przeciwnym kierunku. To jest miejsce, gdzie możecie sobie zjeść szprotki smażone, bardzo pyszne. <laughs> A oddal, w dali, <laughs> oddali, chciałem powiedzieć, w dali macie e, miejsca, w których możecie nabyć różnego typu pamiątki z tego miejsca, które będą wam przypominać o tym, że tu byliście i że tutaj macie wrócić za jakiś czas. Być może, jeżeli macie małe dzie- dzieci, to z dorosłymi dziećmi. Jeżeli jesteście bez dzieci, no to kiedyś wrócicie tutaj z dziećmi, a jeżeli jesteście już w takim wieku, że wasze dzieci są dorosłe, to być może uda się wam je namówić, żeby tutaj powrócić. Pamiętajcie, że tutaj są parkingi płatne od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do godziny dwudziestej drugiej. Kierowcy, jesteś w strefie płatnego parkowania, wykup bilet, a ceny tych biletów, tych biletów zaraz wam pokażę. A my, pokonując taką drogę, dochodzimy do takiego przesympatycznego tutaj miejsca. Widzicie dawny hotel Bałtyk dwa. E, a obecnie jest to dwór cesarski. On został wybudowany na wydmie i to jest jedna z ciekawych historii dotycząca tego dworu, a druga dotyczy tej wieżyczki, którą tam widzicie. E, ona przez pewien czas stanowiła, czy była też latarnią morską w momencie, kiedy w czterdziestym piątym roku została zniszczona, latarnia morska zburzona, a e, do czasu wybudowania nowej w latach pięćdziesiątych, ale tą historię może przy latarni morskiej, jeżeli do niej dojdziemy.
Spod dworu cesarskiego trafiamy bezpośrednio na ulicę Teleexpressu. To jedyna chyba ulica nazwana e, nazwą e, dziennika informacyjnego, czy, czy programu informacyjnego, może tak. E, w Polsce do niedawna tak było, teraz jak jest, nie wiem. Możecie to sprawdzić. Tutaj pobudowały się takie przepiękne domki, e, że tak powiem, zapewniające i komfort, i wypoczynek osobom, które tu zamieszka-, zamieszkują. Na pewno gdzieś można coś w takim domku również wynająć, a po drugiej stronie taki starszy już ośrodek. E, z przodu widzicie taki biały obiekt, to jest oczywiście delfin. E, z boku będziemy przechodzić za chwilę obok kościoła, no i oczywiście domu rekolekcyjnego. Przepięknego, dużego domu rekolekcyjnego i malutkiego, skromnego kościółka. Ale to będzie za momencik. Przejdziemy sobie oczywiście wokół willi również różnych. Zobaczycie je, jak wyglądają, jak się prezentują i czy dodają uroku Krynicy Morskiej, czy też nie. Jak widzicie, tutaj jest nawet napis ulica Teleexpressu. No a tam w oddali miejsce, z którego przyszliśmy, czyli Dwór Cesarski. Jak widzicie, kościółek jest taki mały, przepiękny, taki skromny, e, z taką sygnaturką u góry, co dodaje mu uroku, przypomina właśnie stare jeszcze krzyżackie kościoły. A tutaj za nim taki du-, dosyć duży, rozwlekły, żółty, to właśnie jest obiekt, e, rekolekcyjny, dom rekolekcyjny zakonu sióstr, ale tutaj już nie będę dalej kontynuować tego, tylko tak trochę wydaje mi się, że proporcje tych dwóch obiektów powinny być odwrócone. To, co mówiłem przed chwilą, to oczywiście jest moje skromne zdanie. Ja jestem bardzo skromną osobą, także wyraziłem tylko swoje skromne zdanie. A tutaj widzicie obiekt zwany Delfinem, gdzie możecie się posilić, zjeść i niegdyś tu była dyskoteka, teraz zapewne już jej tutaj nie ma. A tutaj kolejna piękna willa, to jest pensjonat, w którym możecie spędzić czas, wynająć pokoje i tak dalej, i tak dalej. My cały czas idziemy, pędzimy, biegniemy, czy też spokojnie maszerujemy ulicą Teleexpressu.
Że bardziej bym szedł w kierunku legendy. Spójrzcie tutaj na ten portal wejściowy. O, ja postaram się nie oddalić, tylko przybliżyć. Tutaj macie taką głowę. Niektórzy twierdzą, że jest to głowa Ewy Braun. Na pewno imię, nazwisko coś wam mówi. A Ewa Braun niby przyjeżdżała tutaj właśnie do Krynicy Morskiej i była w tej willi. E, w tych willach tutaj były ośrodki wypoczynkowe dla e, żołnierzy Wehrmachtu, które przyjeżdżali tutaj wypocząć i ona niby dla pokrzepienia tutaj przyjechała, ale to jest chyba tylko legenda. Legenda dotyczy dwóch takich miejsc. Pierwsze miejsce widzieliście przed chwilą, a to drugie miejsce to jest dwór cesarski, przy którym byliśmy wcześniej, który się mieści właśnie w tamtym kierunku. Jeszcze raz spójrzmy na tą willę. Piękną skądinąd willę. Tu macie kolejną przecudną willę. W ogóle ta uliczka jest taka dosyć ciekawa, ładna, interesująca i piękne wille na niej są. A my sobie tutaj zmierzamy. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona loda kupi. Nie wiem, skąd te hasła się biorą, ale one po prostu powstają. Jest to taka poezja, taka twórczość twórców ludowych bardziej. A nie będę mówił bardziej, co? Po prostu cieszmy się chwilą. Patrzcie. Zmieniłem tutaj trochę kamerę, spojrzenie, widok, ale po to, żeby pokazać wam ten przepiękny obiekt. Uwielbiam na niego patrzeć. Chyba jest najładniejszym domkiem w Krynicy Morskiej. A my od tej willi sobie skręcamy jakby za Meleksem i idziemy w tą stronę. Tędy jeszcze nie szliśmy chyba na żadnej mojej letniej relacji, więc pójdziemy, popatrzymy na to, jak tutaj Krynica przygotowała się na wasze przybycie. Jak widzicie, rybka wędzona, Tutaj jest i czeka na Was, a my sobie zmierzamy tą uliczką ku pewnemu takiemu centralnemu punktowi przy jednym z wejść na plażę. Mijamy ośrodek rehabilitacyjno-wczasowy Albatros. Tam jest kawałek dalej duży obiekt Albatrosa, który będziecie mogli za chwilę zobaczyć. A tutaj takie małe, skromne wille. Nie, słuchajcie, piękne domki, niektóre mi przypominają te dwa ostatnie, szczególnie tak lekko Wrzeszcz. Patrzcie, jaki piękny plac zabaw, którego dorobił się Albatros, który tutaj jest. <laughs> A tutaj do niego jest cennik, słuchajcie. Także niestety to nie jest coś, atrakcja darmowa, nawet dla tych, którzy są w obiekcie Albatrosa. A tutaj do, dochodzimy właśnie do tego centralnego obiektu, gdzie jest recepcja, gdzie jest wszystko właśnie Albatrosa. Przepięknego ośrodka rehabilitacyjno-wypoczynkowego. Nawet widzicie, lwy tutaj są. Takie trochę gdańskie jakby. <laughs> Także wiecie, ale nie ma nigdzie tutaj herbu Gdańska. A po drugiej stronie widzicie postój. E, oczywiście postój jest płatny, dlatego tak pusto tutaj jest. Te ceny są trochę, trochę chyba za wysokie. Schodzimy sobie tutaj w dół. Niegdyś schodziliśmy tędy po płytach, po piasku i dochodziliśmy do takiego jakby na plaży, na piasku centrum, gdzie sprzedawano masę, albo może inaczej było masa budek z frytkami, zapiekankami i z tego typu rzeczami. A teraz dochodzimy do takiego dosyć ładnego centrum. O, tutaj e, sklepiki, tutaj e, mieszkania, tutaj apartamenty. Z przodu mamy hotel. Hotel jest czterogwiazdkowy. Tu z boku jest restauracja. Zbudowano tako, takie jakby mini centrum przy tym wejściu na plażę. Ono przepięknie wygląda i przepięknie się prezentuje. Tam za płotem widzicie w oddali hotel trzygwiazdkowy. Tam podejdziemy tak, żebyście mogli, czy też mieli możliwość zobaczenia w całości tego miejsca, jak ono pięknie wygląda. No ja wiem, jak ono się zmieniło. E, no w tamtym czasie nie robiłem takich relacji. Być może nawet takim sprzętem nie dysponowałem do robienia relacji, dlatego e, Nie mogę Wam pokazać, jak to kiedyś wyglądało, czego bardzo żałuję, bo bardzo bym chciał, żebyście zobaczyli, jak to miejsce właśnie pięknie się zmieniło. Tutaj macie hotel Morski Widok. Tu jakbyście poszli, to dojdziecie do plaży. Tutaj z kolei macie hotel Continental. Morski Widok jest czterogwiazdkowy, Continental jest trzygwiazdkowy. A tutaj tak się ukształtował trochę parking, a za nim, za nim jest, co jest oczywiście, jest kawiarnia, ale również restauracja, obiady. Tutaj co ciekawe, e, zdarzyło mi się pójść na kawę. Dostajecie w przepięknej filiżance <laughs> kawę, nie w jakimś papierze, nie w jakimś plastiku, tylko w normalnej filiżance. To jest super fajne. A my podchodzimy już sobie pod górę, bo biegniemy w kierunku latarni morskiej, no bo Krynica Morska to również <laughs> latarnia morska. No jak sama nazwa wskazuje, skoro morska, to morska. Oczywiście żartuję. Idziemy w górę. Tutaj tak de facto trzy obiekty pełniły funkcję latarni morskich. Jeden, a w zasadzie dwa obiekty są do dzisiaj. Jednego nie ma, ale o tym za chwilę Wam powiem. Jeszcze spójrzmy na moment w tył, tak żebyście widzieli, pod jaką górę podchodzimy. Tam schodziliśmy, tu podchodzimy. Oczywiście okres wakacyjny, jak widzicie, tam w oddali przed nami kolonia. Kolonia, no z tym się charakteryzuje, że coś muszą mieć takiego samego i w tej kolonii wszyscy mają żółte czapki. <laughs> Także to jest dosyć ciekawe, fajne. No i takie wyjątkowe. Później tą czapkę się zabiera do domu i się wspomina tą kolonię. A tutaj z kolei macie różne pamiątki, które możecie sobie nabyć. My tak wolnym krokiem będziemy mijać kolonię. No niestety idziemy po ścieżce rowerowej, ale czasem, czasem po prostu tak trzeba. Trochę wejdziemy na ulicę i wchodzimy, wchodzimy na samą górę. Słuchajcie, za chwilę będziemy zakręcać w kierunku właśnie latarni morskich. Restauracja Pirat. E, zestaw dnia czterdzieści pięć złotych tutaj kosztuje, zupa plus danie. To możecie w dybach sobie zrobić fotografię, a my skręcamy na latarnię morską. Czyżbym się trochę zmęczył? Powiedzcie mi, bo ja sam nie wiem, ale próbuję jakoś się tym nie przejmować. Wychodzimy prosto na samochód, ale również tutaj jest Ścieżka, którą możemy sobie swobodnie przejść. No i oczywiście widzicie przed nami sklep, a tam z tyłu za tymi drzewami jest latarnia morska. Kawałek już dojdę sam i tam się spotkamy bezpośrednio przy latarni morskiej. No i przebrnęliśmy już tą ścieżkę w całości i dotarliśmy do latarni morskiej. Tutaj ona się znajduje, dosyć wysoka, ale ku woli ścisłości jest to druga latarnia morska w Krynicy Morskiej, a w zasadzie trzeci obiekt, który pełnił funkcję latarni morskiej. Ta latarnia morska jest tą e, powojenną, ale pierwsza latarnia morska właśnie tutaj w Krynicy Morskiej powstała w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym i funkcjonowała przez pięćdziesiąt lat. Koniec jej funkcjonowania zawdzięczamy tym osobom, które spoczywają tutaj za tym płotem, a są to żołnierze radzieccy. E, oni nie zginęli w wyniku żadnych wojen, walk o Krynicę Morską, bo Krynica Morska, w Krynicy Morskiej nie było żadnych walk, a zginęli w wyniku wejścia właśnie na tą latarnię morską. Niemcy, wycofując się z Krynicy Morskiej, zaminowali tą latarnię morską. Rosjanie po prostu, wchodząc tu w czterdziestym piątym roku, e, tak jakoś bezmyślnie weszli na tą latarnię morską i spowodowali wysadzenie jej w powietrze. Taka była ta historia. Słuchajcie, ta latarnia morska ma wysokość dwudziestu sześciu i pół metra. Mniej więcej tutaj macie wszystkie jej dane techniczne. Wzgórze ma dwadzieścia dziewięć metrów. No i wysokość światła to jest pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Ta pierwsza latarnia morska, podejdziemy sobie do fotografii, gdzie jest właśnie pokazana, jak ona wyglądała. Ona stała ciut w innym miejscu, ale tylko ciut w innym miejscu. Tam w oddali już widzicie tablicę informacyjną pokazującą właśnie tą pierwszą latarnię morską, która tu stała przez pięćdziesiąt lat. Spójrzcie, tak ona wyglądała, właśnie ta latarnia morska. A tutaj nałożone jakby zdjęcia, żeby pokazać, gdzie ona stała. A my w tym pięknym miejscu się chyba pożegnamy.
Ale to jeszcze za moment. Tutaj z tej perspektywy i zza latarni możecie dostrzec wody Zalewu Wiślanego i drugi brzeg. Niestety coś tu nam zaczyna, e, że tak powiem, wiercić. E, ktoś się kręci, nie chce spokojnie siedzieć w domu, więc będziemy się oddalać. My idziemy jakby wokoło tego e, cmentarza żołnierzy radzieckich, czy też cmentarzyka e, małego, no bo tych osób, które weszły na tą latarnię, było niewiele. E, spojrzymy sobie na nią z innej perspektywy. Jeszcze tutaj możecie sobie e, uzupełnić swoje kalorie, jeżeli macie taką potrzebę, a my tutaj patrzymy właśnie na tą latarnię z tej perspektywy. Ja powoli będę się z wami żegnał. Jeżeli wam się podobała ta relacja, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, koniecznie polubcie moją relację i koniecznie, ale to koniecznie wesprzyjcie mój kanał. Wasze wsparcie umożliwi mi dalsze prowadzenie właśnie takich relacji z tych miejscowości, a być może uda się nawet z miejscowości jeszcze bardziej oddalonych, z których jeszcze nie prowadziłem relacje. Wesprzeć mój kanał możecie bezpośrednio tutaj na YouTube albo poprzez portal Tipply. E, zachęcam serdecznie Was do wsparcia. Link pozostawiam w opisie. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia na mojej kolejnej relacji. Do zobaczyska.